Dzień dobry wieczór, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Tym razem nie witam Was jeszcze w grze, ale witam Was tutaj, no teraz. Ja to nagrywam, słuchajcie, w tak zwanej postprodukcji w Camtasia mm, podczas montowania tego filmu, mm, ponieważ jest to nasze ostatnie spotkanie generalnie w dwa tysiące dwudziestym roku. Mm, no to słuchajcie, no to chciałbym Wam powiedzieć, że ym, po pierwsze, słuchajcie, jeszcze po pierwsze przede wszystkim w tym odcinku nie szukajcie kamerki podglądu, ponieważ jej nie będzie. A kamerki nie będzie z powodu takiego, że pomimo tego, że ja włączyłem nagrywanie kamerki, to po wyjściu z tego programu się wyłączyło. Yy, po prostu się zminimalizowało. Yy, a tak to działa w tym programie, że po zminimalizowaniu yy, aplikacji, w moim wypadku to jest Logitech Capture, no po prostu nagrywanie mi wyłącza kamerki. Sam obraz i mój głos będzie, ale no słuchajcie, kamerki, no mojej twarzy już nie zobaczycie w dwa tysiące dwudziestym roku, zobaczycie na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mam nadzieję, mam taką nadzieję. Jeżeli nie, no to prawdopodobnie jeszcze będę <laughs> musiał borykać się z O B S-em, ponieważ nagrywam Actionem, a Actionem kamerka nagrywa się osobno, także będę musiał na chwilę jeszcze wrócić chyba do tego nieszczęsnego programu, ale to na chwilę. Dlac-, może nie będę mówił dlaczego, ale... E, słuchajcie, druga rzecz to jest z racji, że to jest ostatni odcinek, zapomniałem o tym powiedzieć na wstępie tego odcinka. Em, ale z racji, że to jest wydanie gwiazdkowe tego filmu, no to chciałbym wam życzyć zdrowych, wesołych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia, e, smacznego karpia, e, fajnych prezentów, z których na pewno będziecie się cieszyć, e, no i czego, co... tego wszystkiego, co najlepsze. E, no, mam nadzieję, że takie jakieś ode mnie świąteczne coś, no, świąteczne życzenia, mam nadzieję, że się poprzyjmiecie. Mm, także ja Wam życzę wesołych świąt i mm, zapraszam do oglądania, do, do oglądania po prostu. Do zobaczenia, do następnego.
The first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Noel, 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 born is the King of Israel. They looked up and saw.
Dzień dobry wieczór, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu z Euro Truck Simulator dwa. Dzisiaj ponownie na mapie Fikcyjna Polska yy, ruszamy z Rawicza, z firmy Giti. Pozdrawiam Gitiego. Jedziemy przez Bojanowo, Kaczkowo, koło Leszna. Jedziemy do Las... Lasocice. I nie jedziemy do żadnej Biedronki. Nie, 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 nie. W poprzednich dwóch odcinkach jechaliśmy z Wrocławia do tutaj, do Ścinawy i później wróciliśmy do Miejskiej Górki, a z Miejskiej Górki sobie przejechałem tutaj do Rawicza, do firmy Giti. Wiozę, słuchajcie, zewnętrzne płyt, płytki podłogowe, no, zestawem z Biedronki. No ale no dobra, no to tam już, to tam już, już tam, to, to, no dobra, no, no słuchajcie, no. Chłop awaryjne włączył. I słuchajcie, mam Winter Moda. I słuchajcie, mam ten Psychic Mod, czyli mod, może widzę, że tutaj mnie gra troszeczkę przegłusza, także słuchajcie, ja mam modyfikację tą Psychic Mod, czyli że no zryje mi banie. No, no dobra, no to przesadziłem troszeczkę. No, że o widzicie, o, ale no, że się ślizgam, dłużej hamuję i no tak jest. No to jest oficjalne od Truckers M P i ja sobie go teraz tutaj mam. I śnieg padać może będzie. Autohandel. Ciekawe, czy tutaj jest podany prawdziwy numer. Kto się odważy i zadzwoni? Ja się boję jakoś. Chociaż może to numer do Matameta.
Planujesz większą imprezę, coś tam. E, do, co? Do dużych zakupów proponujemy ekstra rabaty. Orzech, delikatesy. Passa, czy jakoś... Kurczę piórko, tak. Jest, green. A ja go tu mam. Ble. Dobra. Jedziemy. Mam nadzieję, że nikt tam nam się nie yy, wpierdzieli w tył. Żaden dziad, ani nikt. Przejście dla pieszych. Ja tu, słuchajcie, będę próbował jechać powoli. Jak to łacie, Iveco, ja go nie puszczę. Choćby nawet ono nie zjeżdżało na pierwszym gdzieś i tak go nie puszczę. O Jezu, i wjechałem na zatoczkę. No i słuchajcie, tak to wygląda teraz z tym śniegiem, że se pada. C, C. Słuchajcie, um, obiecałem, że przed świętami zrobię O M S I dwa. Niestety, niestety, niestety O M S I dwa na moim kanale nie będzie w dwa tysiące dwudziestym roku. W O M S I dwa spotkamy się. Guten Tag. No, no co, no. Nie mam imigrantów żadnych. A może on miał? Ciekawe, o czym tam z nim gadają. Mniejsza o to. O M S I dwa po raz kolejny mnie zawiodło. Mapy się nie ładują. Żadna. Grundorf? Już mówię, dobra, zrobię kolejny odcinek z Grundorfa. Grundorf nie działa. Czytuje się nic. A ja nic nie chcę mieć. Ja chcę mieć mapę, a się ładuje nic. Czyli jest nic, bo się ładuje nic. A ja nic nie chcę mieć. A chcę mieć mapę. A mam nic. A ja nic nie chciałem. Ja chciałem mapę. Ale ja nic nie chciałem, a mam nica. I ktoś mi to potrafi sensownie wytłumaczyć? Ja cię sunę. Że mu nie zimno w tą zimę.
Łocie... Łocieniu! Łoje pieruna. Ja muszę mieć tu foto. Ja muszę mieć tu fotkę. Ja muszę. Tylko że tak troszkę od złej strony. I, e, ale będzie piękna miniatura. O jezderku, sycku, bozycku, kochane. Ale będzie pięknie. Oje. Jeszcze ten śnieg. Ije. A jeszcze by jakoś tutaj dokładnie to tak. O jakoś tak. O, o jakoś o tak. O, albo, albo nie, bo to będzie to, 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 to. O, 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 o. Niezły klas. Ije. No i piękna. I jaka, i jaka piękna focia na miniatura. I a co ten w zimę tam chce? Kosić to! No to mu życzę powodzenia. Ja, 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 skoro on tam chce, to oje. Oje. Łacie, panie, bo ja tu tak troszkę... Słuchajcie, coś zauważyłem, że dzisiaj strasznie mi przycina E T S. I wiem, czego to jest wina. Bojanowo, jesteśmy, słuchajcie, w Bojanowie. Uwaga, wypadek, zwolnij. Wypadki, zwolnij. Ale fajna reklama Neti. Też bym chciał mieć Netię. Bojanowo. Słuchajcie, wiecie co? Strasznie, strasznie. Dobra, idziemy, bo mogą być prawa autorskie. A co mi tam titasz? Ja ci tu! No! Szlak by kot jasny go trafił. Wracając. O, koniki, koniki, iha, iha. Iha. Koniki, iha, iha, iha. I Biedronka. I, i, i Biedronka. I, i słuchajcie, i kombajn se tu stoi. I se Ursus stoi. Słuchajcie, tutaj, od tej drogi, tu, do tamtąd, przypomina tylko, że jakby tej drogi nie było, przypomina mi to droga, y, która się nazywa do...
Jak to miasto się nazywało? I teraz, słuchajcie, i teraz ja nie pamiętam. Wiem, że to była droga ym, na Wolsztyn, nie Olsztyn, na Wolsztyn, yy, w kierunku Wąchabna. Byłem tam. I to ten centrum, to przypominało mi strasznie to, tylko nie pamiętam, jak to się teraz nazywa. Ja pewnie wam tu teraz wyświetlę tą nazwę. Ale za Chiny nie pamiętam. Przepraszam, nie, za Chiny, za Chiny nie pamiętam. Nie pamiętam. Gdybyś... Wiem, że K. Wiem, że na K. K chyba. Nie Kaczkowo, nie, nie, nie. E T S-ie, nie Kaczkowo, nie, nie, nie. Nie, nie, nie. E T S-ie, nie, nie, nie. To jest, słuchajcie, je, tutaj chyba będzie. Kargowa! Tak! Jest! Tutaj, na Wolsztyn. I tutaj mi strasznie przypomina tą drogę na Kargową. Mi się tak przypomniało, że to w Eurotrucku jest. Kargowa, tu. To mi przypomina tą drogę do Kargową w kierunku Wolsztyna. Tak. Ja tu byłem. I tu byłem codziennie. Tu. Tu byłem codziennie. Tu. O właśnie tak, tu. Czarek, patrz tu, teraz ci tutaj jadę kursorem tu. No, tu byłem. I ta droga mi właśnie to przypomina. Tu, tak, to Kargowa, dobra. Teraz już przypomniałem, co mi przypomina. Ta droga mi przypomina mi właśnie Kargowa. O właśnie. Co to? Co to? Co to, co to, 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 to? Dobra. Siup i siup. Oje, łoja cię pierdziu. Uwaga, uciekać! Ale urwał, ale to było dobre. No, i tak se, se śmigam. Słuchajcie, ja co ja bym chciał, żebyście napisali w komentarzu? Ja bym chciał, żeby w komentarzu napisali, czy chcecie każdy odcinek mieć jako premierę. Czyli jest odliczanie, jest czat, ja jestem na czacie, odpowiadam na wasze pytania, coś tam piszemy. Czy chcecie normalne odcinki, jak były do tej pory, że o tej, w tym i tym dniu, o tej, o tej godzinie będzie ten i ten film. Czy chcecie premierę z odliczaniem i czatem, czy bez premiery, bez odliczania i bez czatu? Pytaj, mówcie, mówcie, piszcie w komentarzu. Ja, ja czytam, ja wszystko czytam. Mm, słuchajcie, z tego co czytałem komentarze, to nie dostajecie powiadomień o moich filmach. Słuchajcie, YouTube. Ja, słuchajcie, każdy jak publikuje film, mam zaznaczone, opublikuj w sekcji pub-, subskrypcje i powiadom widzów. Zawsze, ale to zawsze mam to zaznaczone. Zawsze, zawsze.
Ale słuchajcie, YouTube... Słuchajcie, ja też nieraz, nie, nie zawsze dostaję powiadomienia od wszystkich YouTuberów, pomimo że ich subskrybuję z dzwoneczkiem. Nie mam powiadomień. Dopiero później, czasami jak na przykład jest transmisja na żywo, na przykład Giti. Skoro już dzisiaj mówiłem o Giti, no to Giti. Giti prowadzi live'a. Ja miałem nieraz tak, że on prowadził live'a, ja nie dostałem powiadomienia. Dostałem powiadomienie na telefon, wchodzę, live zakończony kilka godzin temu, albo nawet kilka dni temu. Także, także no, pozdrowienia dla YouTube'a. Ale tak się też dzieje nie, nie jeden raz. A ten co? E, co tu? Ej, panie, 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 tu się nie wyprzedza. Halo, ej, tędy, e. Tędy się tak nie wyprzedza. Ja wiem, że ci zajechałem, ale już powinieneś jechać i titać mi, a nie wyprzedzasz mi tą stronę, gdzie ja chcę. No. Chcę, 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 chcę. I słuchajcie, i trasa miała czterdzieści kilometrów, już mamy szesnaście minut materiału. Niecałe szesnaście minut, to jest piętnaście, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I se, i se, i se dalej jedziemy. A w zwykłym Eurotrucku to myśmy, ja, ja bym zrobił już trzy takie trasy, nie? Ale to jest mapa fikcyjna Polska, przypominam. Teraz trzeba zwolnić do osiemdziesięciu i tak w sumie zrobimy. Chyba on tu, wow, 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 dzisiaj, panie. Nie, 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 uważaj, panie policjancie! Uważaj pan, trzymaj się! Ło, ja cię. Ło. Czy mi na wzrok siadło, czy co? Co to było? Czy wy to też widzieliście? Coś mi tu śmierdzi. Nie, nie ty. Tu coś mi śmierdzi. O tam, coś się tam działo. Coś tam się zadziało. Coś, tylko nie wiem co. No, się wzięła ciężarówka i sobie zniknęła. No te. No e, Scania. Co jest? Była ciężarówka, ciężarówka zniknęła, inaczej by nie było. Najpierw zniknął ciężarówka, sio- ciągnik siodłowy, a później naczepa. Łej! Dobra, tylko żeby tutaj teraz się nie wywalić, bo będzie to tragedia, że jak się wywa... O cholera! To nie tak miało być!
Łej, la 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 la. No co? No co stoicie? No co? Jechać nie stoicie. Ale to nie tak miało być. Ja skręciłem, ale to wszystko przez ten śnieg. No. Gdzie? Tu mam jechać? Nie, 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 nie. A to my jesteśmy w Lesznie, tak? Nie, no przecież ja nie miałem jechać do Leszna. To gdzie ja jestem? O, co to? Gdzie to ja być teraz jestem? La, aha! Lasocicy. Dobra. A gdzie tu mam rozładunek, panie? Ładnie! Nie, słuchajcie, ja muszę wyłączyć to. Ja muszę to, to wyłączyć, bo to... Ale słuchajcie, wjechałem, nie dość, że wjechałem w tego Volkswagena, to jeszcze wjechałem w, w Audi i w Hyundai'a. Hyundai'a wjechałem. I tu po pierwsze, chłopie, masz skręcić. I ojej, i znak poszedł. Ła! Jezus Maria, nie no. Słuchajcie, to... No i co? I teraz koło mam gdzie? O, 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 ty działa. Dobra, wyjechałem. Ja nie musiałem klikać zero. Nie klikałem, no przecież ja cięcie w materiale. E, tam. Tu mam wy... Eee. Aha, kumam teraz o co chodzi. Stop. Um, um. No tak. No, oczywiście. No, za daleko to. O, jest! Eee, przepraszam, śpieszy mi. Nie, chociaż mogłem to na dziewięćdziesiąt dać. Zadowalająco. No i super. Cztery tysiące. Cztery tysiące. No dobra, no zawsze to coś, no. Zawsze to coś. Dobra. To na dzisiaj koniec. Do widzenia. No i co? No to, to chyba to na tyle. Dziękuję, do zobaczenia. Do następnego. Cześć.
Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining.